Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Ponownie prezentujemy jeden z zestawów lotowych, który kolega Tomasz Rumiński w swoim sklepie, sklep na internecie się nazywa RUMI-ROL. Kolega Tomek Rumiński sprzedaje takie zestawy gotowe. Są to zestawy i mieliśmy zestaw rozpłodowy, mamy zestawy lotowe. Ten akurat zestaw, który mamy teraz, jest zestawem, my go tutaj nazwaliśmy roboczo zestawem numer 2. On jest większy od tego poprzedniego zestawu numer 1. I zestaw ten oczywiście też będzie droższy, ale też składa się z dużo większej ilości produktów, które kolega Tomasz tutaj w nim że niejako przewiduje dla gołębi. Ja już może oddam głos Tomkowi. Tomek powie, jakie to są produkty i ile taki zestaw kosztuje. Proszę bardzo.
Tak, no to jest zestaw już taki najbardziej optymalny moim zdaniem, jest 14 produktów. Tu już jest, no myślę, że wszystko, co gołębiom potrzeba. Począwszy od TJW, PMF Formuła, L-karnityna, magnez, selen.
Zacznijmy może od produktu. To jest jeden produkt, tak. W opakowaniu 500 ml.
Także tu jest 500 ml, Haplaps olej, 7 olei, 250, tu jest Inhalik, dwa produkty z Haplapsa, tu jest Inhalik na drogi oddechowe.
To są dwa opakowania. Dwa produkty, przepraszam. Przepraszam, Tomek, jeden ma 250 ml i drugi też, tak? Te oleje też jest 250 ml?
Tak, 250.
250 ml.
Inhalik jest duży, właśnie 250. No ten zestaw to jest no taki powiedzmy 100 gołębi powinien wystarczyć.
Na sezon jeden.
Tak.
Mhm.
No czosnek mocny, czyli olejek też na początek tygodnia, elektrolit ATP tu już jest ten mocniejszy.
Półlitrowe opakowanie.
Probioki duże, jedynka, dwójka kilogramowe, Quicor 400 gram, tu jest Candyvet
To są kilogramowe. Candyvet w opakowaniu 125 ml.
z Centrum Zdrowia Gołębi, siara, turbo to na loty, tu jest chyba 500 gram, też nie jest tak.
Tak. I trzy produkty Renfryda
No tu mamy litrowy sedochol, Renfryda, beta-amin, aminokwasy, moim zdaniem bardzo dobre, Blitzfor, no super produkt taki na wydolność podnosi i drożdże z ziołami z Irbapolu.
z Irbapolu. Tu mamy tych produktów razem 14. Zestaw ten, tak jak mówiliśmy, jest tak, Tomek mówi, że to jest taki bardziej optymalny. On też siłą rzeczy będzie przy tej ilości produktów więcej kosztował. A widzimy tutaj, tych produktów trochę jest. Ile taki Tomek wyjdzie zestaw?
Znaczy ten zestaw przy zamówieniu telefonicznym u mnie kosztuje 790 zł z wysyłką, to już jest i tu jest gratis w tym zestawie czosnek. Tak, to chyba 26 zł kosztuje tak no, stacjonarnie tutaj na sklepie i też internetowym.
Czosnek mocny w opakowaniu półlitrowym.
No i oczywiście program stosowania co ode mnie. To już jest powiedzmy taki najbardziej zbliżony, optymalny, to co ja wszystko podaję w filmie, to jest ten program.
Ten program, jak ktoś by chciał, to możemy też zobaczyć, kiedy tutaj odwiedzaliśmy Tomka wcześniej, tutaj z kolegą Andrzejem Głazikiem, czy też jeszcze z innymi kolegami, to byliśmy u niego na lotach. On zawsze, Tomek nam pokazywał, też mówił, co w danym okresie roku takiego hodowlanego niejako stosuje i dużo z tych produktów, które tutaj mamy, na pewno byśmy tam mogli zaobserwować.
No prawie wszystkie myślę, może został TJW, PMF Formuła.
I praktycznie wszystkie, może tej od W nie było, może i chyba mogły nie być jakichś haplapsów, z tego co pamiętam.
Bo Inhalik kiedyś dawałem, później trochę przestałem i wróciłem z powrotem do niego też, nie?
Ale może tak. Tutaj do tego oczywiście uzupełnieniem będą karmy, które Tomek stosuje.
Także...
Karmy, tak jak Tomek wcześniej wspominał, poleca teraz właśnie firmy Primy.
Tak, streamy, do karmy Lotowe z Primy, to znaczy wszystkie karmy z Primy, teraz w tym na ten sezon są super, no myślę, że nie trzeba wydawać.
Po sąsiedzku. Andrzej, tak jak mówił, wrócił do starych składów i też jeszcze mamy tutaj, tak zrobił, ale tutaj zobaczmy jeszcze w sklepie, kiedy będziemy u Tomka stacjonarnym, tutaj w miejscowości jesteśmy teraz Ciechocin, możemy przyjść, zobaczyć, kto co jeszcze by chciał sobie tutaj, że tak powiem, dobrać, to może tutaj spod tej oferty tutaj sobie wybrać.
Tak. Tak jak obiecał, tak zrobił.
Na stronie internetowej też jeszcze u nas jest baner odnoszący się do sklepu kolegi Tomasza, tam możemy sobie wejść, zobaczyć inne te wszystkie produkty, które prezentują i ewentualnie takiego zestawu dobrać, ale myślę, tak jak tutaj, że tak powiem, zdamy się na Tomka intuicję, naprawdę, czyli tylko pieniądze trzeba przygotować sobie jakiś regał ładny, żeby, że tak powiem, postawić i przechowywać właśnie, bo chciałem do tego zmierzać, czy to jakieś wymagają po otwarciu, żeby w lodówce trzymać, czy coś takiego?
No ten zestaw już jest bardzo optymalny, tutaj jest, no myślę wszystko. Znaczy przechowywać to trzeba, bo właśnie. Znaczy ogólnie nie, no ale najlepiej gdzieś w chłodnym miejscu, w ciemnym.
Nie nasłonecznionym.
O tej porze roku to może stać i w gołębniku, ale wiadomo, przyjdzie lato, upały, no to te płynne rzeczy no, nie polecam, żeby stały w gołębniku. Ja się staram nawet chować do lodówki, jak są upały.
Tak, bo tutaj wjedziemy lato, temperatury teraz dochodzą ponad 30 stopni nawet.
Już mówię o tych płynnych, wiadomo, nie te proszki, tego nie trzeba na lodówce przytrzymywać, ale na słońcu też nie powinny stać.
Tak. I wiadomo też jeszcze w jakichś nie takich nawilgoconych powietrzu, bo kiedy otworzymy na przykład czy Quikor, czy probioki, one będą miały tendencję do zbrylania się, nie?
Tak.
I wtedy jest problem.
Tak.
No. Tutaj mamy te opakowania, o których mówiliśmy, są dość duże, bo same te opakowania probioku są po kilogramie, także jak Tomek mówił,
To jest już bardzo wydajny.
na 100 sztuk na pewno nam starczy.
No, na 100 sztuk myślę na 100.
A co zostanie, to wykorzystamy na lotach gołębi młodych i jeszcze później dalej już.
Młody. No to jest wiadomo, jaki zależy, jaki przyjdzie sezon, czy będzie dużo lotów pod wiatr, czy bardziej z wiatrem, to trochę mniej się daje, delikatniej, no, ale ja w tym programie, co będzie dołożone, to będzie mniej więcej zapisane.
Ale właśnie o tym, co skonsultować.
Wiadomo, będzie można też dzwonić się tam, powiedzmy, no, konsultować na bieżąco też, jakby ktoś miał pytania, to może sobie dzwonić.
Czyli niejako kupując ten zestaw, kupujemy trochę czasu od kolegi Tomka, żeby rozmawiając przez telefon doradą, ale też musimy zrozumieć, bo my sobie tak mówimy, a zadzwonimy do kolegi Tomka, ale Tomek ma swoją pracę, to wiadomo też, że nie może całego dnia poświęcić na rozmowy telefoniczne, dlatego kupując ten zestaw, miejmy tą świadomość, że też kupujemy czas kolegi Tomasza, który nam poświęci na to, ażeby o tym programie nam powiedzieć i to swoje doświadczenie niejako nam przekazać, żebyśmy my mogli później tymi gołębiami lotować, zdobywając takie sukcesy, jak kolega ma Tomasz.
Tak. <laughs> Będę służył doradą.
No te puchary, które z tyłu ma, to zobaczmy. To są za swoją drogą, za co to są te puchary, tak już jak już jesteśmy?
No, to mistrzostwo okręgu za ileś tam tytułów zamiast powiedzmy ileś miałeś, to...
Czy to są te puchary takie, co mi Waldek opowiadał, że jak ze sceny wzięli, to takie ważą te puchary, że ledwo co niosłeś?
No jedno z tych może, no.
To jeden z tych, bo to są chyba te takie z marmurowymi płytami, tak? To trochę ważyły, nie?
Tak.
To ile? Samemu podniosłeś?
Tak, dałem radę.
A masz ten taki większy jeszcze, co ponoć się tam... Masz go.
Mam jeszcze więcej.
I tamten był problem z tamtym, tak?
No, ale też.
Dobrze, także oby takie...
Może podam numer telefonu jeszcze 661 384 942, to można też dzwonić u mnie albo przez Allegro sklep Rumi -rol zamawiać.
Dobrze. Tak. I tam sobie znajdziemy adres, ale u nas na stronie też mówimy, banerek jest i do tego sklepu odniesienie. Też na stronie internetowej, którą podamy tam pod filmem, to będzie można sobie wejść i o każdym produkcie przeczytać i Wszystkie te dane kontaktowe, które Tomek podał, też zobaczyć. Także na razie dziękujemy i zachęcamy do zakupów w sklepie kolegi Tomasza Rumińskiego, RUMI-ROL. Tu w miejscowości też można przyjechać Ciechocin i stacjonarnie nabyć. Do zobaczenia. Dobry lot.
Dobry lot.